Siema mordeczki, Ozdóbka z tej strony. Mówię do mordeczek, bo to tych zjebanych hejtów uj na was wykładam na twarz i teraz jak będziecie oglądali ten film, wszystkie zjeby, to pamiętajcie, że macie mojego uja na twarzy. A mordeczki, słuchajcie, zbliżają się, e, zbliża się czarny piątek. Czarno w głowie, czarno piątek, kupujemy rzeczy, które są niepotrzebne, zamiast na przykład te pieniądze przeznaczyć na jakieś cele charytatywne. Więc dam wam propozycję. YouTuberzy, Lord Kruszwil, Meduza i wszyscy najwięksi YouTuberzy, którzy mają w chuj pieniędzy, w chuj lajków i w ogóle są młodymi bogami na YouTubie. Nawet ten Adbuster, głupi, legalny Adbuster. Słuchajcie, e, sprzedaję puchar z pierwszego Fame M M A z Koszalina, który dostałem, więc to jest takie coś, co za parę lat będzie bardzo drogie, no bo Fame się rozrośnie albo padnie, nieważne, ale, ale Fame, myślę, że taki puchar jest sporo warty. Pieniążki przeznaczam, przeznaczam na cel charytatywny dla jednej osoby, nie będę wam mówił dla kogo. I teraz moja propozycja do hejtów, do zjebów, do mordeczek, do wszystkich, którzy będą widzieli ten film, żeby wpisali sumę, sumę, którą chcą przeznaczyć na taki puchar. Ale poważnie, jeżeli wpiszesz dziesięć tysięcy i powiesz, o, ja tyle mogę dać, no to cię znajdziemy i tyle dasz. Nie, no żartuję. Poważne oferty, kto chce puchar, zaraz pokażę, jak wygląda. Niby to zwykły puchar, ale to z fejmu, chcę się pozbyć. Złoto, czyli złoto, fame. Chcę się tego czegoś pozbyć, a przy okazji pomóc y, komuś, kto potrzebuje pieniążków. Więc hejty, te, które na mnie hejtują, jeżeli mówicie, że potrzebuję na leki, to możecie e, dać swój adres, przyjadę, dam ci puchar, dam ci w ryj, zapomniałem, dam ci puchar, wezmę pieniądze i pojadę. A tak poważnie, kto chce taki pucharek z fejmu jedynki, kiedyś za grube pieniądze będzie mógł sprzedać, to jest oferta. Macie trzy dni, żeby złożyć ofertę. Gdziekolwiek. No. Pozdrawiam i życzę zajebistego życia. A hejtom uj wam w dupę. Po same migdały. Pozdro.